Witam Was serdecznie w pierwszym wydaniu Między Uszami. Jak sama nazwa wskazuje, między uszami to nie to samo co uszy duszy. Chciałem się z Państwem podzielić kilkoma bieżącymi refleksjami. Pierwsza dotyczy webinaru, który odbyliśmy kilka dni temu. Tak, miał miejsce nasz pierwszy webinar pod tytułem Jak sobie poradzić ze strachem. I było to doświadczenie dla mnie niesłychanie ciekawe, niesłychanie inspirujące i niesłychanie zaskakujące. Było nas tam w najpełniejszym rozdaniu bodajże 27 osób. Ja wiem, że była całkiem duża grupa z Państwa, która zgłosiła się ostatniego dnia z chęcią uczestnictwa w webinarze. Ja nie zdecydowałem się Państwa dołączyć, bo powiększyłoby to naszą grupę webinarową wspólnie do liczby osób prawie 50. Trochę z obawy o to, jak sobie poradzi nasza platforma, którą pierwszy raz mieliśmy możliwość eksperymentować, jak ona sobie radzi przy takim obciążeniu dwudziestokilkuosobowym właśnie. Nie wiedziałem też, czy dyskusja nie potoczy się takim torem, że obecność tak dużej liczby osób siłą rzeczy skazywałaby całkiem sporą grupę ludzi na to, już nie mieliby kiedy zabrać głosu. Więc mamy takie doświadczenie po tym pierwszym webinarze, że może być nas więcej chętnych niż 20 parę osób i na pewno znajdziemy jakieś rozwiązanie, by sobie z taką sytuacją poradzić przy okazji następnego webinaru, bo takowy z całą pewnością się odbędzie. Natomiast w kwestii tego pierwszego webinaru to chcę jeszcze powiedzieć, dlaczego się nie podejmuję dokonać jakiegoś skrótu. Otóż to okazało się być spotkanie bardzo wielowątkowe i mogę powiedzieć w swojej treści wielowymiarowe. I ja miałem takie silne postanowienie, że jako moderator tego webinaru będę dbał o to, by każdy z jego uczestników trzymał się jakoś tam tego głównego tematu i nie odbiegał za bardzo od niego. I mogę powiedzieć, że ze swojej strony zrealizowałem swój plan w 100%. Dbałem o to, by każdy z uczestników webinaru trzymał się jakkolwiek bądź tematu głównego i skutkowało to tym, że nikomu nie przerwałem, nikomu nie ukróciłem jego narracji, albowiem wszyscy się trzymali jakkolwiek bądź tam tematu głównego. Po prostu się dowiedziałem, że ten temat główny webinaru jest dużo szerszy niż mnie się wydawało i stąd doszło do takiej sytuacji, w której odbyliśmy tam bardzo ciekawą rozmowę, powiedziałbym bardziej o charakterze rozmowy przy kawie, czy też przy ognisku, jak ktoś powiedział z moich przyjaciół, niż jakkolwiek bądź akademicko rozumiane spotkanie seminaryjne. Mnie się bardzo podoba taka forma i myślę, że byłoby super, jeżeli nam się uda ją kontynuować, no właśnie w takiej formie absolutnie partnersko i współtwórczej ze strony każdego, kto tam bierze udział.
No i tam nie bardzo jest co jak gdyby skracać. Można by upublicznić całe to webinarium albo w ogóle, a nie mam zgody uczestników tego webinarium na upublicznienie tego nagrania, ale jak powiedziałem, przy następnym webinarze być może, jeżeli taka będzie wola uczestników, podejdziemy do tego tematu inaczej. Następny webinar jak najbardziej, myślę, że już w tym najbliższym tygodniu, mam nadzieję, że w najbliższych uszach, które się ukażą gdzieś tam za kilka dni, o czym też za chwilę powiem, już będę mógł Państwa zaprosić na następne webinarium, podam jakiś temat, nie wiem jeszcze jaki. Mogę tylko powiedzieć, że mnie chodzi po głowie taki temat wyśmienity do takiej właśnie rozmowy w konwencji kawy bądź też ogniska pod tytułem Jak praktycznie mamy sobie dalej radzić. Ale to będzie tylko jedna z moich propozycji w czasie dyskusji, którą podejmę z tą wspaniałą grupą spośród Państwa, która w tej chwili ze mną współpracuje przy organizacji webinaru, przy organizacji forum, przy moderowaniu forum. Zresztą dla każdego z Państwa, gdyby ktoś był chętny do takiej pomocy w tej chwili, przy tym co robimy, to bardzo proszę, na pewno się miejsce znajdzie, każdy do tej ekipy dołączyć może i zapraszam serdecznie <laughs> także w jej imieniu, dlatego że wiem, że moje koleżanki i moi koledzy, którzy w tej ekipie są, momentami się czują dość mocno przeciążeni tym, co jest do zrobienia. Więc zachęcam, jeżeli ktokolwiek z Was chciałby nas wspomóc w takiej pracy online, którą mamy wszyscy do zrobienia, to super, zapraszam. Teraz drugie, o czym chciałem Państwu powiedzieć, to chciałem powiedzieć, że przepraszam bardzo, że nie ukazały się dotąd Uszy Duszy. Ja powiem szczerze, ja się chyba zawiesiłem jakoś w tym swoim procesie, trochę nie bardzo znalazłem jakieś fajne rozwiązanie na to, żeby pójść dalej. Znajdę je na pewno, ale jak Państwo wiecie, moje założenie dotyczące Uszy Duszy było takie, że niezależnie od tego, jaki temat w zasadzie tam bierzemy na warsztat, to ja się też jakoś staram dzielić z Państwem tym, co mnie się udało zrobić w tej dość eksperymentalnej drodze pod tytułem Zmieniamy wariant wydarzeń, w którym byliśmy dotychczas. No i muszę dojść do takiego punktu, który uznam, że jest czym się podzielić, że jest coś wartościowego do powiedzenia. Trochę, jak powiedziałem, się zawiesiłem, więc bardzo Was proszę o wyrozumiałość i o trochę cierpliwości. W przyszłym tygodniu na pewno się jakaś forma Uszy Duszy pojawi, ale gdyby ktoś z Was bardzo ubolewał nad tym, że nie ma czegoś inspirującego do oglądania w sieci, to mogę Wam polecić taki film, który się nazywa Reconnect the Movie. I to jest film autorstwa Briana Rose. To jest ten facet, który prowadzi tę platformę pod tytułem London Real, z którą Państwo już żeście się kilkukrotnie przy okazji chociażby Uszy Duszy zetknęli. Materiał Bruce'a Liptona pochodził z tej platformy właśnie.
Brian Rose nakręcił dokument na temat swojego doświadczenia z ayahuaską i mogę Państwu go serdecznie polecić jako coś, co jest inspirujące. Można sobie wyciągnąć z tego różne własne wnioski. Oczywiście udokumentować ceremonię ayahuaski nie jest łatwo, ale zobaczcie, jak sobie Brian Rose z tym poradził. On w tej ceremonii bierze udział wraz z Dennisem McKenną. Dennis McKenna to jest postać, z którą być może część z Państwa zarezonuje zupełnie w innej konwencji niż z Brianem Rose. Dennis McKenna jest bratem Terrence'a McKenny. Terence McKenna to jedna z bardziej fascynujących moim zdaniem postaci zeszłego stulecia. Terence zmarł w 2000 roku. To na pewno ogromny wizjoner, filozof, naukowiec, botanik, badacz mózgu, badacz świadomości, eksperymentator z różnego rodzaju psychodelicznymi roślinami. Miał zresztą w pewnym momencie, w końcowym momencie swojego życia wielohektarowy ogród, na którym zgromadził wszystkie rośliny psychodeliczne całego świata, po to, by je przechować, zachować, a zarazem by móc robić jakieś badania i eksperymenty z tym związane. Dennis McKenna, który jest jego bratem, który bierze udział w tej ceremonii, która jest udokumentowana na tym filmie Reconnect, o którym Państwu opowiadam, jest bratem Terrence'a i w zasadzie można powiedzieć idzie bardzo podobną drogą jak jego brat. Film, jak powiedziałem, moim zdaniem inspirujący, ma polskie napisy, co ułatwia jego odbiór. Serdecznie Państwu polecam, może jako coś do obejrzenia chociażby na weekend. No i to jest to, czym się chciałem podzielić z Państwem. Serdecznie dziękuję za cierpliwość i za wyrozumiałość. Także moim patronom <laughs> serdecznie dziękuję za cierpliwość i za wyrozumiałość. Zakładam, że ją z Państwa strony mam. No i do zobaczenia w przyszłym tygodniu w najbliższym odcinku Uszy Duszy. Dzięki serdeczne.